Wielkopolska dla Ciebie.
Mówi do Państwa dzień dobry, kłaniam się nisko, Marcin Żyski z tej strony, pozdrawiamy.
A ja po raz pierwszy mam okazję odezwać się na antenie Radia Poznań właśnie, Jerzy Frąckowiak z Radia Rzeszów. Bardzo mi miło. Dziś korzystamy z gościnności waszej właśnie. Mówię dziś korzystamy, bo oczywiście pomysł na naszą wakacyjną przygodę jest taki, że podróżujemy po kraju. Ostatnio byliśmy we Wrocławiu, wcześniej mieliśmy okazję mówić na antenie Radia Zachód, a dziś u was.
Podobno z tego Wrocławia przywieźliście chłód do Rzeszowa, a dzisiaj ten chłód przyjechał z wami do Wielkopolski.
Tak wygląda geneza zmieniającej się pogody w kraju właśnie. Tak, rzeczywiście.
Wszystko przez Radio Biwak.
Jak byliśmy we Wrocławiu, to było upalnie w Rzeszowie 34 stopnie, a my mieliśmy delikatnie 25 we Wrocławiu. No i tę pogodę przywieźliśmy do Rzeszowa, no i z kolei z Rzeszowa do was, tak jak powiedziałeś.
A dzisiaj tak w Rogalinie musimy Państwu zdradzić, że obaj mamy krótkie rękawki, ale wahamy się, czy tak ma zostać.
Ale zdradźmy, bo właśnie spływa obrazek tego naszego pierwszego słowa. To na wymogi kamery, która nas kręci. Jesteśmy w Rogalinie, piękny pałac, chciałoby się powiedzieć piękna pogoda.
Przepiękny.
Rzeczywiście jest rzeźko, trochę niebezpiecznie, jeśli chodzi o te chmurki, ale miejmy nadzieję, że one nie sugerują, że zaraz będzie z nich kropiło czy padało. Jesteśmy dlatego i dlatego korzystamy z waszej uprzejmości, bo Polskie Radio Rzeszów świętuje 70 lat swojego nadawania, a także nasza specjalna letnia audycja, czyli Radio Biwak, świętuje 30-lecie. Stąd pomysł, żeby oznajmić to całej Polsce, że mamy takie pomysły. Więc zagościliśmy w Rogalinie, w Poznaniu i na waszej antenie.
Może w przyszłym roku my przyjedziemy do Was w ramach takiej trasy, ponieważ będziemy mieli akurat 95-lecie.
Wiesz, jest mnóstwo takich pomysłów. My oczywiście zapraszamy. Mnóstwo pomysłów, bo inne stacje również pomyślały, że może tak w Bieszczady albo gdzieś na Podkarpaciu również zameldować się. Kto wie, my oczywiście z gościnnością was przyjmiemy.
Wielkopolska dla Ciebie.
Sławomir Bajew, Sławek Bajew, dziennikarz Polskiego Radia Poznań.
I Iwona Piętak, dziennikarka Radia Rzeszów. Dzień dobry, witamy Państwa w pięknych okolicznościach przyrody, chciałoby się powiedzieć takim klasycznym tekstem, ale nie tylko przyrody, bo też architektury i kultury. Powiedz, jakie wrażenie na tobie zrobił Rogalin?
Ogromne, ogromne, chociaż muszę się Państwu przyznać, że w tempie ekspresowym zwiedziłam ten zamek, ten pałac, bo to Muzeum Pałac w Rogalinie, ale jestem pod ogromnym wrażeniem i zamierzam po audycji jeszcze spędzić tutaj co najmniej kilkadziesiąt minut, to i tak będzie za mało.
A i tak nie byłaś jeszcze w galerii, która na pewno też zrobi na tobie ogromne wrażenie. Zobacz, ile osób już spaceruje pomimo wczesnej pory, bo od godziny 10 muzeum zaczyna funkcjonować i tak dzieje się tutaj Codziennie, zwłaszcza od czasu, kiedy pałac został odnowiony, zrekonstruowany w zasadzie w tej centralnej części.
I proszę Państwa, właśnie o tej atrakcji turystycznej Wielkopolski będziemy mówić, będąc goszczonymi przez kolegów z Polskiego Radia Poznań. To kolejny przystanek na naszej trasie wakacyjnej, na wakacyjnej trasie Radia Biwak. Ja jeszcze chcę koniecznie dopełnić, no nie wiem, no w tym miejscu jestem gospodarzem poniekąd, bo siedzisz na fotelu, <laughs> fotelu Radia Biwak.
Okej.
Proszę Cię bardzo, poczęstuj się.
A wy już tak długo podróżujecie, prawda? Ze 30 lat. Dziękuję. Co to jest takiego?
Co to jest? No właśnie, nasi słuchacze może już wiedzą, bo jeśli ktoś słuchał, to słyszał zapowiedź. To jest proziak, to są proziaki na talerzu.
Aha.
Wielkopolska dla ciebie.
Wakacyjna audycja Polskiego Radia Rzeszów, Radio Biwak, dzisiaj z Poznania, a właściwie z miejscowości pod Poznaniem. Czy to jest tak, że o Rogalinie mówi się, albo o Poznaniu mówi się, że leży obok Rogalina?
To znaczy z naszego punktu widzenia tak, ale myślę, że Poznań na to patrzy zupełnie inaczej.
Pan Piotr Wilanowski, kierownik sekcji zieleni Muzeum Narodowego.
Tak.
Panie Piotrze, ja jak zwykle mogę coś pomylić z tymi sekcjami, z parkiem. W każdym razie to jest człowiek, który zna tutaj prawie każdy dąb, a walkę kozioroga dębosza z dębami najsłynniejszymi obserwuje na co dzień.
Tak, to prawda. Tutaj wokół Pałacu w Rogalinie mamy bardzo szeroką reprezentację bardzo okazałych dębów. Jest ich ponad 1400. Najgrubszy dzisiaj ma ponad 9 metrów obwodu i został w wyniku ostatnio przeprowadzonych badań naukowych ogłoszony najstarszym dębem w Polsce.
Jak się wejdzie na stronę, to widać wszędzie 2000 dębów, czyli około 2000 dębów, bo rozumiem, że drzewa umierają stojąc, więc to pewnie te, które obumierają, ale najsłynniejsze są te trzy dęby, które stoją na zakończeniu założenia parkowego w Rogalinie.
Ciekawa jestem, czy nasi słuchacze odgadną, bo one, te nazwy czy imiona tych trzech dębów są związane z początkami polskiej państwowości, a właściwie z legendami, jeszcze z legendarnymi czasami. No to co, powiedzmy, Lech, Czech i Rus.
Tak, dokładnie to nasza główna atrakcja Parku Krajobrazowego, bo mamy jeszcze ogród za pałacem, ale bardzo ciekawy, rokokowy, też wart na pewno Państwa uwagi. Natomiast w Parku Krajobrazowym trójka tych dębów Lech, Czech i Rus, nazwanych tak niestety dopiero po wojnie. Rodzina Raczyńskich, która mieszkała w pałacu od momentu budowy do wybuchu II wojny światowej, nie nazywała tych dębów tymi imionami, w ogóle żadnymi, chociaż miała wielki sentyment do tych roślin, opiekowała się nimi, wykonując różne zabiegi od wielu, wielu lat. Oczywiście te zabiegi były konieczne ze względu na to, że tak wielkie skupisko starych dębów też tworzy idealne siedlisko do życia dzisiaj już bardzo chronionych owadów, zagrożonych Tym, że w zasadzie nie mają już w innych miejscach okazji do konsumowania tak starych roślin.
No właśnie, chce pan powiedzieć, że ten potwór jest chroniony. Proszę państwa, nasz gość przyniósł zwierzę wręcz olbrzymich rozmiarów.
Wielkości konia, no nie oszukujmy się.
Tak, chociaż jest to owad.
Największy z kuskowatych koziorog dębosz, Cerambyx cerdo, to rzeczywiście owad, którego larwa przez 4 lata drąży otwory w starych dębach. Potem już, kiedy się przepoczwarczy, wylatuje jako owad dorosły imago. No i co roku dość licznie występuje. Także jeżeli ktoś przyjedzie w sezonie letnim, ma dużą szansę spotkać na alejkach tego owada. No, proszę mu nie robić krzywdy, mimo tej roli, jaką pełni w naturze, to jakkolwiek to zabrzmi, jest to pozytywna rola. On chroni, żeby, znaczy pilnuje tego, żeby w tworzeniu kolejnych pokoleń dębów brały udział tylko zdrowe, silne egzemplarze.
Czyli co ten potwór lubi najbardziej konsumować? Korę?
Znaczy, jeżeli jest larwą, to wtedy zjada drewno. Zjada drewno, wwierca się bardzo daleko. W innych językach był często nazywany partaczem, bo niszczył drewno, po prostu te deski były podziurawione otworami grubości męskiego palca mniej więcej. I no, tutaj jego rola oczywiście jest negatywna, bo on jakby jako patogen słabości uśmierca te stare, schorowane egzemplarze jak najszybciej, żeby one właśnie nie brały udziału w rozrodzie.
Panie Piotrze, proszę powiedzieć, czy jest rozstrzygnięte, czy bardziej chronić dęby, czy kozioroga dębosza?
Tak, to już nawet decyzja zapadała na poziomie ministerialnym, bo my tutaj w Rogalinie staraliśmy się ograniczyć obecność kozioroga dębosza. Występowaliśmy o ograniczenie populacji ze względu na ochronę starych dębów, ale takiej zgody nie otrzymaliśmy. Koziorog dębosz jest priorytetowo chroniony, podobnie jak pachnica dębowa, inny też bardzo ciekawy owad, który występuje na tych starych dębach. A dęby, te stare dęby są traktowane chociażby na przykład w programie Natury 2000 jako baza żerowa dla tego kozioroga.
Wielkopolska dla Ciebie.
A teraz pani Ewa Leszczyńska, która też z nami na pięknym fotelu. Piękny pani Ewo, prawda?
Tak, bardzo wygodnie.
Bardzo wygodnie pani Ewie jest. Pani Ewa Leszczyńska kieruje tutaj oddziałem Muzeum Rogalińskiego, który jest oddziałem Muzeum Narodowego w Poznaniu. Jest też dyplomowanym kustoszem tegoż miejsca. Pani Ewo, rozkwitło to miejsce niesamowicie. Te wrażenie, jakie zrobi na kimś, kto był tutaj na przykład w latach 70., 80., 90., to jest coś niewiarygodnego, co się tutaj stało. Co tu się stało?
Witam Państwa. Dzięki możliwościom pozyskania środków i norweskich, i unijnych udało się zakończyć bardzo długi remont, który zaczął się w latach 70. XX wieku, a skończyliśmy go tak naprawdę w 2015 roku. Kosztem ponad 56 milionów udało się zrewitalizować to wspaniałe miejsce. Miejsce, które wolą ostatniego męskiego potomka rodu Raczyńskich, Edwarda Bernarda Raczyńskiego, prezydenta Rzeczpospolitej na uchodźstwie, zostało przekazane Fundacji imienia Raczyńskich przy Muzeum Narodowym w Poznaniu.
Edward Raczyński jest tutaj pochowany. Pogrzeb odbył się właśnie tu w Rogalinie.
Tak, w 1993 roku, w sierpniu, z honorami przysługującymi głowie państwa, Edward Raczyński został pochowany w kościele mauzoleum, które zostało wybudowane na początku XIX wieku przez jednego z jego przodków, również imiennika Edwarda, fundatora pierwszej publicznej biblioteki w Wielkopolsce, w Poznaniu.
A to miejsce, trzeba powiedzieć, jest skarbnicą polskiej kultury i tak właściwie jest od XVIII wieku, kiedy ten kompleks powstawał.
Tak, tak. Oczywiście historia Rogalina jest znacznie starsza. Ja zawsze mówię, że Rogalin jest takim miejscem, które łączy naturę, historię i kulturę. O naturze mówił kolega, natomiast jeżeli chodzi o historię, pałac stoi przy ulicy Arciszewskiego, Krzysztofa Arciszewskiego, nieprzypadkowo. Tu się urodził ten słynny admirał floty holenderskiej, który miał również zasługi dla naszej floty w czasach Władysława IV. W końcu XVIII wieku Kazimierz Raczyński kupuje tą, jak napisał, lichą wioskę pod Poznaniem, ale znajdującą się w pobliżu ważnego ośrodka spraw krajowych i buduje w bardzo szybkim tempie wspaniałą rezydencję, która staje się wzorem dla całej szlachty tutejszej. Tutaj zaczynają zjeżdżać całe rzesze Wielkopolan, załatwiając różne sprawy. Oczywiście w czasach zaborów sytuacja się zmienia. Jego wnuk Edward, o którym już wspomniałam, robi z Rogalina ośrodek pracy patriotycznej, kulturalnej. Tutaj gości Mickiewicza, Niemcewicza, później jego następcy Sienkiewicza oraz całą plejadę polskich malarzy, w tym Malczewskiego, Mehoffera, Wyczółkowskiego, Wywiórskiego. Oni wszyscy, korzystając z tych wspaniałych krajobrazów, mają tutaj swoją pracownię w pałacu, tutaj malują. I dzięki temu powstają tak wspaniałe dzieła, chociażby jak obraz W tumanie Malczewskiego, ale też na pewno inspiracją rogalińską było rozpoczęcie malowania obrazu Melancholia tego wspaniałego polskiego mistrza.
Mój kolega z Radia Poznań, Sławek Sławek Bajew, z którym prowadzimy tę audycję, wspomniał paręnaście chwil temu, że pamiętasz, Sławku, jak ten pałac wyglądał jeszcze jakiś czas temu, kilkanaście lat temu, ponieważ zawieruchy historyczne, takie jak między innymi wojna, druga wojna światowa i także ten czas powojenny, sprawiły, że to miejsce, no niestety straciło po pierwsze na swoim znaczeniu.
No, bardziej kilkanaście, tak, tak.
No wiadomo, co się wydarzyło także w historii rodu Raczyńskich. No ale także no niewłaściwie było tutaj prowadzone, wręcz było opuszczone. Proszę o tym opowiedzieć, jak udało się go zrewitalizować.
Otóż w zasadzie pałac od 1949 roku był udostępniany jako oddział muzeum i on po tym czasie wojennym, kiedy tutaj była szkoła Hitlerjugend, nie wymagał jeszcze tak drastycznych jakby remontów, ale ponieważ frekwencja na początku lat 70. była bardzo duża, w związku z tym ten pałac już wymagał generalnego remontu.